Witam was serdecznie na kanale Horror Story, ja jestem Harry i pykamy sobie w Penumbra Black Plague. W poprzednim odcinku zakończyliśmy tutaj, jeśli kto nie widział, serdecznie zapraszam, moi drodzy. I co? I już tutaj wiem mniej więcej, co robić. Ogólnie. To jest rozwalone. I teraz to, moi drodzy. I tutaj trzeba to zrobić tak. I mniej więcej teraz tutaj nie ma już tego dymku, ale to jest dalej. Poradziłem sobie z wyciekiem gazu, ale drzwi są nadal zamknięte. Pewnie otwierają się inaczej. No zapewne, moi drodzy. To tutaj to spoko. Tutaj już więcej nic nie ma, moi drodzy. <clears throat> Więc możemy lecieć. A tutaj też tego nie otworzymy. Więc teraz polecimy w inne miejsce, moi drodzy. Żeby te drzwi otworzyć i żeby móc normalnie tam przejść sobie. Ogólnie jesteśmy tutaj przy laboratorium chemiczne. Ogólnie. Dobra, ale musimy iść. Pomieszczenie tak. Dobra, typo jest gdzieś tam. My musimy też iść gdzieś. Może nie w tym kierunku, ale pójdziemy sobie w innym. <clears throat> Bo w dzisiejszym odcinku będziemy szli do tej babki tam. Ogólnie. Tutaj tak. I tak, tam. Tam? Tak. To jest zamurowane. Zamknięte, ani drgnął, moi drodzy. Tutaj jest pomieszczenie diagnostyczne, to nie. Więc my lecimy dalej. Tylko się muszę przypomnieć, gdzie była ta babka. Gdzieś tutaj, tak. Dobra, więc tutaj nie. Tak, tutaj, moi drodzy, więc sobie weźmiemy tą kartę. Okej, i mamy to otwarte, moi drodzy. Nie pamiętam, co to było za pomieszczenie, potem sobie sprawdzimy. <clears throat> Na razie lecimy tutaj do środeczka i zobaczymy, co tam na nas czeka ogólnie. Tutaj jesteśmy w tym. Okej, jakiś komunikat.
Na terenie stacji badawczej Schron wystąpiły problemy techniczne.
Dobra.
Prosimy przygotować osobiste kapsułki z cyjankiem.
Dobra. Po co mi to? Ja takich rzeczy nie używam. Okej, to jest jakiś ten. Okej. Dobra. Na nim drgnął. Dobra, teraz mamy jeszcze tutaj jakieś te. Okej, mamy to. Teraz tutaj to. Tutaj jednak nic nie ma. A, po prostu takie coś, dobra. Więc teraz tutaj przeszukamy te szafki sobie szybko, w których też nic nie ma.
Tutaj mamy jedynie papier toaletowy i kilka kibli. Więc tutaj też na nas nic nie czeka specjalnego, moi drodzy. Więc sobie zapiszemy gierkę tutaj. Ok. Żeby po prostu było zapisane, moi drodzy. I one są częścią całego procesu. Pochłaniają mnie, zamykają mnie w środku, żeby wirus mógł się rozwijać. Dzielą mój umysł, żeby wirus mógł przejść nade mną kontrolę. <clears throat> Okej, moi drodzy. Dobra. Dobra, teraz coś tutaj zamkło. Okej.
Ojej, patrzcie państwo, kolejny wspaniały, odważny czyn w wykonaniu kudrlawego wykładowcy literatury angielskiej. Rambo, to ty nie jesteś.
Dobra.
Spróbuj może rzucić się na niego, krzycząc przeraźliwie. Hej, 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 dobra robota, kolego.
Okej.
Poklep się po plecach za pomocą łomu. Co ci szkodzi?
No właśnie.
Och, jedna sprawa, zanim rozpłyniesz się nad sobą w zachwycie. Ja wiem, że morderstwo może dać wiele uciechy, ale ty, zdaje się, lubiłeś tę babkę.
O nie, to baby podupcyliśmy coś.
Hej, to chyba kawałek jej czaszki na twoim bucie.
Naprawdę?
Chwileczkę. Nie mów, że naprawdę myślałeś... Sądziłem, że potrafisz poznać, kiedy robię cię w konia.
Mhm.
Ojej, tak się starałem i w ogóle to straszne. Co jest z tobą?
Nic.
No dalej, małpko.
Mamy klucz.
Przyznaj, że ten żart cię rozbawił.
No trochę. Mhm. No trudno, no. Widzimy, że nadaremno to wszystko. Ogólnie tutaj coś mamy. Okej, tutaj nic, jakaś butla, jakieś butle. Nie powinienem tutaj nimi rzucać, ale okej, okej. Tutaj poza tym mamy tylko baterię. No niestety zabiliśmy tą babkę, z którą rozmawialiśmy. Kto by się tego spodziewał, że on zrobi nam taki kawał. Ale to nic, ona wyszła stąd. Mamy klucz, którym... Dobra, tak. Dobra, tak, mamy tutaj coś. Nie wiem, po co to rozwalam, ale spoko. Dobra, tak. Widzę, że tutaj nic nie ma oprócz kilku takich pierdółek. Są same puste pomieszczenia. Ogólnie, więc tutaj już nas nic nie czeka specjalnego, więc teraz możemy polecieć tutaj.
Ogólnie. Nie możemy otworzyć tutaj te biuro. Mamy tutaj racę, baterię, kilka innych rzeczy, jakiś skalpel. Tutaj coś mamy, tutaj mamy jeszcze coś w tym, baterię tylko. Więc teraz przysiadamy do komputerka.
Nuda. Są tu jakieś gry?
Nie. Badania nad wirusem Turngate, lek Amabel Swanson. Jeśli czytasz tę wiadomość, to nie będziesz już pewnie musiał zawracać sobie mną głowy. Wiem, że zrobiłeś co w twojej mocy i dziękuję ci za to. Pomyślałam sobie, że sklecę coś, żeby mi ci pomóc. Na wypadek, gdybym nie mogła zrobić tego osobiście. Wybacz, że tekst jest dość oficjalny. Siła przyzwyczajenia, jak sądzę. Podsumowanie. Celem mniejszej procedury jest stworzenie leku, który ustabilizuje infekcję w ciele żywiciela. Jeśli to możliwe, usunie ją całkowicie. Eksperymenty pokazały, że efekty infekcji pokrywających do 50% tkanki mózgowej można cofnąć. Szansa powodzenia wynosi 80%. W rzadkich wypadkach mikstura może zabić zarówno wirusa, jak i żywiciela. Ach, gdybym tylko można było wybierać sprzęt. Mieszanka chemiczna typ ZX3V2, przerobiony analizator substancji, substancja chemiczna, aceton, baza, chlor, katalizator, siarka, aktywator, jod, stabilizator, azot, stabilizator pH, brom, regulator kwasowości, dość ważny, bez niego otrzymaną mieszankę można by porównać do trutki na szczury. Substancje zostaną automatycznie uszeregowane według podanej wyższej kolejności. Najważniejszym elementem mieszanki będzie substancja 65. Miałem dostęp tylko do substancji 12 oraz 67, które do pewnego stopnia się sprawdziły. Substancja 65 charakteryzuje się podobnymi, choć są pewne różnice, właściwościami do substancji 67 i została odkryta krótko przed uwolnieniem wirusa, więc wciąż powinna być przechowywana w laboratorium chemicznym. Sposób postępowania. Wszystkie środki chemiczne należy umieścić w mieszarce ZX3V2 w podanej wyżej kolejności. Urządzenie zrobi to samoczynnie, więc kolejność wlewania substancji do mieszanki nie ma znaczenia. Substancja 65 należy umieścić w pojemniku, a pojemnik w przeznaczonym do tego celu otworze.
Ważne, aby substraty zmieszać w następującej kolejności: chlor, aceton, jod, brom, azot i na koniec siarka. Należy pamiętać o tym, że z uwagi na błąd popełniony przy produkcji miksera dolny rząd przycisków jest odwrócony, co znaczy, że przycisk po prawej ma numer 4, przycisk środkowy numer 5, a przycisk po lewej numer 6. Okej, moi drodzy. Po sporządzeniu mieszanki można ją wstrzyknąć zarażonemu w dawce nie przekraczającej 3 mg, zależnie od tego, jak silna jest infekcja. Uwagi! Sprzęt oraz wszystkie substancje chemiczne powinny być przechowywane w pomieszczeniu diagnostycznym. Przewidywane efekty. Trudno stwierdzić, jak zarażony zareaguje na mieszankę oraz jaki będzie jego stan po otrzymaniu zastrzyku. Wierzę jednak, że wszystko skończy się w pomyśle. Czekajcie chwilę. Dobra, moi drodzy. <clears throat> Bardzo możliwe, że zarażony zachowa część zdolności będących efektem działania wirusa. Zdolności telepatyczne, wspomnienia, może nawet zdolności kontaktowania się z centralnym systemem nerwowym. Na koniec chciałabym tylko dodać, nawet jeśli okaże się, że nic nie będzie z naszego, żyli długo i szczęśliwie, to dziękuję ci za to, że próbowałeś. To dla mnie wiele znaczy. Zamknij dokument.
A to cholerny babsztyl.
Okej, moi drodzy.
Ginie z naszej, przepraszam, twojej ręki, ale nawet z grobu robi nam koło pióra.
Aha. <clears throat> No, tam gadasz.
Tyle, że jest równie skuteczna, co aromaterapia w leczeniu raka.
Aha. Wykres. My mamy, drodzy, mamy jakiś wykres. Zamknij okno. Wykres 02. Zamknij okno. Tu mamy jakiś kod. Otwórz. Otwarto drzwi. Chemia, śluza. Zamknij okno. Okej. Status. Wykonaj. Status ogólny. Stan ośrodka. Krytyczny. System transportu niedostępny. Szanse przetrwania 78%. Błąd. Przetłumaczenie 0,88. Ok. Teraz mamy status eksperymentalny, eksperymentów. Status eksperymentów. Obiekty. Szympans 3. Szczur laboratoryjny 12. Człowiek 3. Stan obiektów nieznany. Ok, moi drodzy. Teraz mamy odwiedzający. Wykonaj odwiedzający. Ostatni nowy odwiedzający. 1 rok, 2 dni temu. Ostatnie potwierdzone wyjście 8 dni temu. Wyjście w zeszłym roku ogółem 3. Liczba odwiedzających w tym roku 1. Funkcjonalność systemów. Wykonaj. Sprawdzenie funkcjonalności systemów. Podtrzymywanie życia 36%. <clears throat> Wyżywienie nieaktywny. Transport nieaktywny. Komunikacja tylko wewnętrzna. Bezpieczeństwo nieaktywny. Instalacja wodno-kanalizacyjna 100%. Brak dalszych informacji. Ok, i mamy teraz ważniejsze wydarzenia.
<clears throat> Wykonaj, moi drodzy, poszukiwanie rejestru, proszę czekać. 21 sierpnia 1972 rok, wypadek 18C. 1 kwietnia 1973 rozpoczęcie budowy. 3 marca 1975 budowa ukończona. 6 stycznia 1992 na stanowisku B odkryto substancję 63 oraz artefakt 66B. 27 kwietnia 2000 rok badania grobowca. 35 wpisów uszkodzonych, odzyskanie niemożliwe. Ok, ostatni status badań. Wykonaj. Aktualne projekty badawcze. PRJ C567 status zakończono, wynik negatywny. PRJ A163 status zakończono, wynik negatywny. I PRJR 212 status w toku, wynik nieznany. Ok, i to już mamy wszystko, moi drodzy, zamknij okno. Tutaj mamy jakiś password, czyli nie mamy ogólnie, więc nie, z tego mi już wyjdź, mój drogi, ogólnie. Tutaj ile mamy czasu? No, 15 minut, moi drodzy. Więc teraz w sumie chyba możemy też cofnąć sobie się do tamtego. A tutaj nic nie możemy zrobić. Dobra, więc teraz w sumie tutaj wszystko zrobiliśmy. Jak ona w ogóle wygląda tutaj? Aha. No jakaś taka sobie, moi drodzy. Więc teraz zapiszemy gierkę. I tam mieliśmy też schemat z grą, znaczy z... Okej, mamy tutaj na razie tylko azot i jod, więc jeszcze nam trochę brakuje tutaj. Wciąż brak mi słów, by opisać to, co zrobił Clarence, co ja sam zrobiłem. Ukrywałem narastający we mnie gniew, czerpałem z niego siłę, by iść dalej, napędzał mnie. Zamierzałem go wykorzystać i raz na zawsze uwolnić się od Clarence'a. Okej, byliśmy w pomieszczenie badawcze, okej.
Wiesz, beze mnie byłbyś strasznie samotny, prawda?
Nie no, skądże?
Nie najgorsza z nas para. Może obaj sobie odpuścimy, co?
Okej.
Jeśli przestaniesz próbować mnie zabić, dam ci śliczną, błyszczącą monetę.
Okej. Pomieszczenie laboratoryjne. Nie. Pomieszczenie chemiczne. Tutaj nie, to nie te. Pomieszczenie diagnostyczne. Okej, laboratorium chemiczne. Laboratorium chemiczne dalej. Czy to było gdzieś tutaj? Tak, tutaj, moi drodzy. Ogólne laboratorium chemiczne. Wczytaj. Wczytywanie, moi drodzy. To ja tutaj mówię. <clears throat> Okej. Więc teraz i widzicie, drzwi mamy otwarte, tu też zamknięte, więc zobaczmy, co tam na nas ogólnie będzie czekało.
Idź w prawo. Małpko, oni są wszędzie. Nie idź dalej. Zawracaj. Zginiemy przez ciebie.
Dobra.
Idź w prawo. Dobra, co tutaj jest? Tutaj nic nie ma. Więc ogólnie tak.
Przełącznik, strażnik. Oni nas widzą.
O nie. Dobra.
Szybko, tam z tyłu jest przełącznik. Tylko ostrożnie.
A, tutaj. Dobra, jest. Dobra, mamy to. Okej, on tutaj idzie, moi drodzy. Dobra, on tutaj biegnie. Dobra, on poleciał tutaj. Więc my teraz... Jak to zrobić, moi drodzy? Aha. Dobra, szybko. Musimy się spieszyć. Okej, udało się. Wyjście zostały zablokowane, więc wiedzą, że tu jestem. Okej. Dobra, moi drodzy. Okej, co ja tutaj... Okej. Dobra, nie, ja nie wiem, co ja tu mam. Okej, tutaj nic za bardzo. No nie. Tutaj nic nie można bardziej, nie. Dobra, gdzie to tylko tutaj jest? Ogólnie ten przełącznik i tam jakiś? O, jest.
Słuchaj, zaczekaj chwilę.
Szybko, szybko, szybko.
Może niewłaściwie rozpoczęliśmy naszą znajomość. Nie musisz tego robić.
Okej. Dobra.
Zostańmy przyjaciółmi.
No nie.
Nie chcę umierać, małpko.
Teraz to już za późno, ej, mój drogi. Za daleko zaszliśmy. Jest tutaj. Więc, moi drodzy, lecimy. Gdzie są te drzwi teraz? Tutaj. Aha, czyli tam mamy jedne. Ogólnie. Tu, a, bo jeszcze tutaj mamy coś. Tutaj. I musimy chyba te dwie pary tutaj jako tako. Dobra, i teraz dopiero tak. Tak, mamy. Musimy, no nie zdążyłem, moi drodzy. <clears throat> Dobra, już wiem mniej więcej, gdzie to wszystko się znajduje. Musimy szybko tutaj się przemieszczać. Gdzie to? Gdzie te przełączniki, moi drodzy? Dobra, szybko biegniemy teraz. My nie zdążyliśmy. Dobra, uspokój się, mój drogi. Dobra, teraz tak. Tak, teraz się uda. Jeden. Jeden. Tutaj dwa. I teraz szybko tutaj, moi drodzy. Mamy to. Dobra, udało się.
Zaczekaj. Zaczekaj, ostrożnie. Coś jest nie tak.
Jak coś jest nie tak? Ogólnie. Czekajcie, co tu mamy? Dobra, czy możemy? Tak. Dobra, mamy to. Okej, tutaj już. Ogólnie, czy my mamy wszystkie te próbki? Nie.
Martwi pracownicy to mało wydajni pracownicy. Noś okulary ochronne, gdy masz do czynienia z niebezpiecznymi materiałami, a kapsułkę z cyjankiem trzymaj w bezpiecznej odległości od przydzielonej przez archaik aspiryny.
No. Dobra, tutaj nie wiem, co zrobić, ale mamy tutaj zapis, moi drodzy. Gdzieś sam był, nie? Tutaj jest, dobra. Więc, moi drodzy, ja tutaj zapiszę giereczkę i zakończę odcineczek. Aha, dobra. Dobra, tu mamy to. Tu mamy kolejny pojemnik na substancje chemiczne. Dobra, moi drodzy, tutaj mamy baterię, to. I... Okej, dobra, moi drodzy, ja tutaj zakończę odcinek, bo ja nie wiem, co dalej. Więc ja dziękuję za uwagę, widzimy się jutro o godzinie 18:00. Do zobaczenia, elo, na razie.